Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Zapraszam Was dzisiaj na czytanie, które będzie dotyczyło pracy. I tematem tego czytania będzie najlepszy krok zawodowy, jaki możesz zrobić teraz. Najlepszy krok zawodowy, jaki możesz zrobić teraz. Zanim przejdę do czytania, zapraszam Was również do czytań indywidualnych. Zapraszam na moją stronę internetową www.spotkaniaztarotem.pl. Dziękuję za komentarze, polubienia, subskrypcje. Dziękuję za Waszą obecność oraz za wsparcie przez Buy Coffee i przez YouTube. I już myślę, że możemy wracać do naszego czytania. Będą trzy będą tasowania. Będą trzy tasowania i w każdym tasowaniu będzie można wybrać kartę. W każdym tasowaniu będzie można wybrać kartę, więc albo możesz sobie ze mną zostać teraz i zobaczyć, jak to wygląda, albo możesz już sobie wybrać tasowanie, czy to będzie pierwsze, drugie, czy trzecie. No i później pamiętaj, będziesz miał lub miała jeszcze do wyboru kartę z tasowania. Mam nadzieję, że to nie jest skomplikowane, a nie będziecie przynajmniej wybierać po taliach, które już znacie. No więc tak, zacznijmy. Najlepszy krok zawodowy, bo czasami się zastanawiamy, tak? W którą stronę zmierza moja kariera, co robić dalej? Czy zostać w tym miejscu, w którym jestem, czy pójść gdzie indziej? Czy się czegoś nauczyć, doszkolić, co rozwijać, jakie pasje i tak dalej. Stąd ten pomysł. No już nie mówię, że najlepiej jest zadzwonić na czytanie roczne, które już wkrótce się zaczną, bo po święcie Wszystkich Świętych będę już robiła czytanie roczne. No dobrze, zobaczmy najlepszy krok zawodowy, który możesz zrobić teraz. Najlepszy krok zawodowy, który możesz zrobić teraz. Wybierz kartę. Wybierz kartę. Najlepszy krok zawodowy, który możesz zrobić teraz. Wybierz kartę. Karta numer 1. Czy wy to widzicie? <laughs> Nie, nie macie widzieć. Karta numer 2. O, tak. Co wybierasz? Karta numer 1 czy karta numer 2? Ja nawet nie patrzę, żeby nie było widać po moim wzroku ani nic takiego. Co wybierasz? I jeszcze dodam, że ja do tych kart dołożę, tak? Ale chodzi o symbolicznie, która karta do Ciebie bardziej trafia? 1 czy 2? I dobrze, zaczynamy dla osób, które wybrały kartę numer 1. Co najlepszego powinieneś, twój najlepszy krok zawodowy, który możesz zrobić teraz, tak? Bo nie mówimy powinieneś. Trójka kielichów mówi przede wszystkim popraw relacje. Popraw relacje. Nie traktuj swojej na przykład pracy dla niektórych osób tak poważnie. Wykaż więcej inicjatywy. O tak. Wykaż więcej inicjatywy dla tych osób, które wybrały kartę numer 1. To była karta numer 1, do niej doszły jeszcze dwie karty i mamy, kochani, taką sytuację, że nie ma nic lepszego jak praca z osobami, które lubimy, które darzymy autentyczną sympatią. Jeżeli na razie tego nie czujesz lub coś cię blokuje, to się nie przejmuj, napisz do kogoś, odezwij się, wyślij jakiś komunikat, przełam lody i wykaż się inicjatywą. Jeżeli masz taką sytuację, że praca na przykład cię nudzi, nie musisz jej zmieniać. Nie musisz jej zmieniać, ani nie musisz myśleć, że to jest już koniec twoich możliwości, czy po prostu jesteś wypalony zawodowo. Nic takiego. Tutaj jest pokazane, żeby wyciągnąć rękę, żeby wykazać inicjatywę, żeby samemu coś zrobić, żeby ta praca nabrała większego sensu. Czasami może miejsce pracy można sobie jakoś udoskonalić, poprawić. Czasami osoby, które wydają się dla nas mniej przyjazne, czy tak nastawione na dystans, wcale takie nie są, ale tak jak wiemy, odbijają często naszą energię, czyli po prostu też nie są pewne, czy mogą na przykład jakiś ruch względem nas wykonać. Ale tu jest przede wszystkim pokazane popraw relacje, albo może nawet jak ktoś ma jakieś spotkania integracyjne, tak? Nie unikaj tego, zaangażuj się w to, tak? Zrób pierwszy krok, napisz, że jesteś chętny. Pomimo swojej niepewności, na przykład jakiejś, jeżeli ktoś ma taką niepewność, to pomimo tego no, zainteresuj się, zainteresuj się. Dobrze, mamy tych, którzy wybrali talię, kartę numer 1 i teraz zobaczmy, co wybrały osoby, które wybrały kartę numer 2. Mamy dziesiątkę kielichów, więc zwłaszcza by to mogło dotyczyć osób, które mają firmy rodzinne, które pracują z rodziną. <laughs> Haha. Haha. To tu by było tak, ja bym to widziała w taki sposób. To są bardzo fajne relacje. Możesz, jeżeli pracujesz z innymi osobami, to najlepszą rzeczą, jaką możesz zrobić, to tu jest pokazane wzajemne wsparcie, szacunek. Nie bujanie w obłokach, tylko postawienie na jakiś jeden konkretny cel. Tutaj byśmy mogli widzieć w tych kartach Żeby podjąć nowe działanie, żeby coś zmienić, żeby wprowadzić ruch, żeby nie bujać w obłokach. Czasami ktoś się zastanawia, bo ma do wyboru właśnie różne możliwości i tak trochę swojej uwagi kieruje w jedną stronę, trochę swojej uwagi w drugą stronę, w trzecią i czwartą i na koniec w żadną tak porządnie i dokładnie. Więc tu mamy pokazane, skup się na jednym. Postaw na to, co ma najbardziej realne, bo mamy siódemkę pucharów, najbardziej realne, co się składa na najbardziej konkretne, prawda? Co ma jakieś podstawy, jest gdzieś umocowane w świecie materialnym, jakoś dobrze rokuje, ale nie na podstawie naszej wizji, wyobrażenia, tylko na podstawie dokładnie tylko i wyłącznie tego, czym my dysponujemy. Być może masz jakieś tutaj wsparcie od najbliższych osób pokazane, z którymi dobrze by ci się, czy dobrze ci się współpracuje i rozważasz podjęcie nowych działań czy nowych możliwości, to jeżeli tak, to te nowości właśnie jak najbardziej są dla Ciebie, czyli nie mamy tutaj wskazanego, żeby zajmować się jednym, drugim i trzecim, tylko że mamy albo się zająć jednym czymś konkretnie, albo jeżeli ktoś ma jakieś interesy rodzinne na przykład, to ma zrobić w tym albo nowy dział, albo nową specjalizację, albo coś konkretnego, takiego bardzo indywidualnego swojego. Dziękuję bardzo. I moi kochani, mamy drugie tasowanie. Zobaczmy, co się teraz pokaże. Drugie tasowanie i w drugim tasowaniu znowu możesz sobie wybrać, jaki będzie najlepszy krok zawodowy, który możesz zrobić teraz. Najlepszy krok zawodowy, który możesz zrobić teraz. Najlepszy krok zawodowy, który możesz zrobić teraz. Jeszcze raz. Najlepszy krok zawodowy, który możesz zrobić teraz. Najlepszy, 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 najlepszy krok zawodowy, który możesz zrobić teraz. Drugie tasowanie.
I wybieramy znowu, mamy kartę numer 1, której ja nie widzę, nie widzę. I mamy kartę numer 2. Nie patrzę, nie patrzę. No i dobrze, kochani, mamy dwie karty, macie dwie możliwości. Sprawa jest bardzo prosta, decydujemy rach, ciach, ciach. I dla osób, które wybrały kartę numer 1, najlepszy krok zawodowy, który możesz zrobić teraz, to by było tak: szkolenia, prezentacje, nowe projekty, odwaga, samodzielna działalność, indywidualne działania, liderowanie. Jestem przywódcą, inni ludzie za mną idą. Tutaj mamy takie energie, uwierz w siebie, postaw na siebie. <laughs> Tutaj za tą kartą maga idą dla Was, o, tutaj dla Was idą bardzo duże sukcesy. Jeżeli będziesz coś robić samodzielnie, będziesz kogoś ciągnąć za sobą, a mam właściwie wrażenie, że nie ciągnąć, a po prostu ludzie pójdą za tobą. Możesz być kimś w rodzaju w pracy, na przykład przywódcy, czyli tutaj mamy lidera pokazanego. Mamy pokazaną osobę, która bardzo ładnie się komunikuje z innymi osobami. Na przykład przekazuje im jakieś informacje, bo tu mamy maga, planetę Merkury, więc widzimy tutaj intensywną komunikację. Świat mówi o awansach, podwyżkach, lepszych stanowiskach, kontaktach zagranicznych. I trzecia karta, jaka się pokazała dla Was, dziesiątka monet, to już jest w ogóle coś fantastycznego. Macie tutaj pokazane nowe możliwości, a może jeszcze tak, jak ktoś się zastanawia na przykład, czy wejść w branżę nieruchomości, prawda? Jak najbardziej świat i dziesiątka monet nieruchomości, tak mi się to skojarzyło, domy. Ale to nie tylko, prawda? Ale to nie tylko interesy rodzinne, ale tutaj pierwsza karta maga pokazuje na samodzielne działanie i tutaj pokazuje osobę, która jest bardzo pewna siebie i tą atrakcyjność widać i ta atrakcyjność przyciąga inne osoby, ale mag jako właśnie wiara we własne siły i rozpoczynanie nowych, samodzielnych projektów. Piękne karty, <laughs> ale zresztą nigdy nie wiadomo, co na koniec z tego wyniknie, ale najlepszy krok Twój zawodowy, który możesz zrobić teraz, to właśnie widzieliście. A dla osób, które wybrały kartę numer 2, to mamy co? Pustelnik. Najlepiej, co możesz zrobić teraz, to jest pokazana praca zdalna, praca z domu, praca na odległość. Wszystko, co było, czy jest do dokończenia, dokończ samodzielnie. Licz na siebie, kieruj się swoją własną wewnętrzną mądrością. Postaw na swój rozwój, rozwój osobisty.
Jeżeli talenty jakieś, cokolwiek, ale postaw na siebie. Odejdź od tłumów, można by powiedzieć, tak? Jest do tego dwójka kielichów. Można by było powiedzieć, zakończ współpracę z bliską osobą. Zakończ współpracę z bliską osobą. Ta osoba może być spod znaku panny. Albo ewentualnie byka lub koziorożca. Ale ja bym tu widziała osobę spod znaku panny, wyjdź z tej współpracy albo po prostu no, nie współpracuj z bliską osobą. Wszystko, co masz do zrobienia, musi być teraz najbardziej zależne od ciebie i postaw na siebie, moi kochani. Tak to widzę, moi drodzy. Dziękuję Wam, ale to nie wszystko, bo mamy jeszcze jedno tasowanie. Ostatnie tasowanie, trzecie tasowanie i będzie znowu wybierz kartę. Jaki jest najlepszy krok zawodowy, który możesz zrobić teraz? Najlepszy krok zawodowy. Najlepszy, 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 najlepszy krok zawodowy, który możesz zrobić teraz. Najlepszy. Najlepszy krok zawodowy, który możesz zrobić teraz. Najlepszy. Najlepszy. Najlepszy krok zawodowy, który możesz zrobić teraz. Najlepszy krok zawodowy, który możesz zrobić teraz. I co tutaj będzie? Co tu będzie? Karta numer 1. Będziemy wybierać znowu, prawda? Karta numer 1 i karta numer 2. Karta numer 2. Bardzo proszę, szybka decyzja. Raz, dwa, raz, dwa. Dwa raz i uwaga, dla osób, które wybrały kartę numer 1. Król monet, król monet, zainwestuj w dom, zainwestuj w nieruchomości, trzymaj przy sobie pieniądze, ale nie rozporządzaj pieniędzmi, zwłaszcza król monet pokazuje w bardzo rozsądny sposób. Cokolwiek robisz, to tutaj w tym żywiole monet, denarów, czyli ziemi, nie może się nic dziać szybko. Tutaj sukcesy przychodzą w miarę osiągnięć zawodowych, czyli systematyczna praca doprowadzi Cię do dużych sukcesów, można by powiedzieć, o tak. Możesz na przykład awansować, tak? Jeżeli rozważasz takie historie, czy na przykład przyjąć propozycję jakiegoś wyższego stanowiska, to jak najbardziej tutaj tak, otwierają się przed Tobą bardzo dobre perspektywy, nowa droga, zmiany, nawet zmiany takie w sensie, że wprowadzam coś nowego, z czegoś rezygnuję, zamieniam to na coś innego, to tutaj może być bardzo dobrze pokazane. Tutaj w kontekście pracy macie pokazane bardzo dobre karty na teraz. Wszystko jest możliwe, co jest możliwe i zakończone sukcesem, co jest oparte na Waszej pracy, na Waszej systematyczności, na rozsądku. I jest tu oczywiście pokazana na przykład nowa praca, nowe miejsce pracy. Dobre perspektywy jakieś się otwierają, ale nawet gdyby Twoja praca była powtarzalna, to tutaj jest uwaga skierowana na coś takiego, że każdego dnia systematycznie jest efekt, jest sukces i Ty dopiero wtedy robisz coś dalej, prawda? Więc nie rzucam się na nic, tylko codziennie robię to, co mam do zrobienia i to przynosi mi sukces. No oczywiście jakby patrzeć na jakieś branże czy podpowiedzi w tym zakresie, ósemka monet może nam mówić o pracy rzemieślniczej, o pracy właśnie takiej powtarzalnej. Król monet może mówić o na przykład handlu nieruchomościami, pośrednictwie, o zarządzaniu, o właśnie, bo to jest już jednak król, więc on tutaj czymś rządzi, coś kontroluje, więc można być jak najbardziej na wyższym stanowisku, jeżeli ktoś ma takie możliwości, to do tego powinien zmierzać i to jest pokazane dla niego jako bardzo korzystne. Najlepszy krok zawodowy, jaki możesz zrobić teraz, który możesz zrobić teraz, może również być odłożyć pieniądze, mieć pieniądze po to, żeby je puścić w jakąś dobrą inwestycję, na przykład zainwestować w budowę domu na przykład, albo w urządzenie czegoś, tak? Może tu być pokazana jeszcze jakaś historia związana z urządzaniem mieszkania na przykład. Zrobieniem sobie, zrób sobie plan, może też być pokazane w ósemce, zrób plan na przyszłość i jak stwierdzisz, że ten plan jest dobry, to go krok po kroku realizuj. Takie tu są energie, ale w każdym razie wprowadź jakąś zmianę do swojego, jakąś nowość, tak? Nowy pomysł, który będzie bardzo taki konkretny. No tak, moi kochani, to super, dziękuję. A teraz zobaczmy, co się pokazuje dla osób, jaki jest najlepszy Twój krok zawodowy, który możesz zrobić teraz dla tych, którzy wybrali Kartę numer 2. Mówimy tutaj o inwestycjach. Trzymaj pieniądze przy sobie. Pokazana karta mówi o tym, żeby nie podejmować ryzyka, żeby się zabezpieczyć na wszystkie możliwości, żeby podejmować decyzje tak, że albo coś jest korzystne, albo coś jest wątpliwe. Nie ma tutaj miejsca na wątpliwości. Tu jest wszystko pokazane tak, że musi być wyliczone co do dwóch miejsc po przecinku. Tutaj widzimy, że możesz jakieś pieniądze na przykład odłożyć, oszczędzić, zainwestować, zrobić sobie jakąś dobrą inwestycję. I co mamy dalej? Zainwestować pieniądze w coś, co lubisz. Możesz też mieć pokazane, że zbierz pieniądze i poszukaj sobie czegoś w pracy innego, co jest bardziej zgodne z Twoją wewnętrzną inspiracją. Pokieruj się intuicją. Mamy tutaj pokazane i ewentualnie odejdź, tak? Odejdź, zacznij robić coś samodzielnie. Jeżeli masz jakieś marzenie, jeżeli masz jakieś życzenie, że w tym momencie teraz wiesz, że chciałbyś coś robić, nie możesz tego zrobić teraz, to jeszcze powiedzmy nie jest taki moment, poczekać musisz. Poczekać musisz, aż będziesz miał lub miała odpowiednie środki na realizację. Ale jeżeli te środki zbierzesz i uznasz, że one Ci pozwalają sprawdzić już ten biznes, czyli poradzisz sobie jakiś czas, masz czas na rozkręcenie interesu biznesu, to jak najbardziej karty pokazują, żeby się zaangażować i żeby zrobić według własnej intuicji. Zastanów się. Pomyśl sobie w ciszy, w spokoju, co byłoby dla Ciebie najlepszą rzeczą, co by Ci sprawiało. Tu jest pokazana samodzielna droga, samodzielna, zgodna z Twoimi pragnieniami, nawet jeżeli by to było początkowym kosztem takiego, że musisz wyjść z jakiejś swojej strefy komfortu, że musisz z czegoś zrezygnować, że może w jakimś miejscu Ci jest wygodnie. To karty mówią i tak, i tak, idź za swoim pragnieniem, marzeniem. Dziękuję bardzo, moi kochani, wszystkiego najlepszego, samych udanych realizacji, samych najlepszych pomysłów i do zobaczenia w kolejnym filmie. Dziękuję.